Cześć i czołem, witamy w kolejnych newsach z zagranicy, ze świata, jakoś tak. Pokażemy jak zwykle, co się dzieje i w ogóle. I na pewno będzie zajebiście i stawiamy na kulturę, bo przecież widać.
Witam serdecznie dziekana Wydziału Rzeźby Uniwersytetu Artystycznego imienia Magdaleny.
Tam w tle jest oficjalne otwarcie, tak, oficjalne otwarcie formy dzisiaj. Koszulki są i cekiny, cekinowa bomba. O, tam jest coś też, ale nie wiem co.
No to zajebiście.
Dziękuję bardzo.
To jest jakaś znana figura, rzeźba czy coś.
Proszę Państwa, jakby idąc tropem
Jakby ktoś szukał telewizorów, to tutaj leżą, nie mówią, że w Polsce jest bieda. Idziemy teraz parkiem. O, tu są takie zamazane obrazy, ale jak się przypatrzycie, to widać takie twarze.
Widzę buzię!
Co tam chcecie, sobie zobaczycie.
Widzicie? Widzisz? Widzisz?
Ja nie widzę.
O, tu jest scena, gdzie można śpiewać albo wy-, wydrzeć się, co cię wkurwia.
Na pewno.
Teraz wchodzi, jest, jest, raj. Okejka.
<laughs> Yeah, boy.
Mhm. Tak.
What the fuck is this?
Gumofilce. Afroamerykany, bębenek, król Afryki, bardzo mocne dzieło. Tu mamy krzywe narty Małysza po wypadku w Kołobrzegu tysiąc osiemset trzydziestym trzecim.
No tak było.
O, plakat, pęknięty plakat. Kawałek kamienia. Ten kamień to na pewno Jan Paweł drugi po nim stąpał.
Jeszcze jak?
O, tutaj mamy wkurwione kobiety, gdy mają okres.
Daj mi spokój!
To są chyba cegły jakichś znanych ludzi. No i czemu ja takiego czegoś na komunię nie dostałem?
Dlaczego?
Czemu? To jest przecież coś, coś pięknego, takiego bym coś chciał dostać, no. O, tu tym się pali w piecu.
Na pewno, pewnie.
Także kochane kulturalne dzieci moje drogie, jak widzimy, zeszło co nieco, bo kultura lubi, wiadomo, i nie, i nie tylko. E, pokazaliśmy, jak wygląda pierwszy dzień formy, co warto było zobaczyć, co nie.